Witam wszystkich. Jesteśmy tutaj w mini studiu w Poznaniu, gdzie jeszcze raz chciałem omówić na spokojnie, w ciszy model EN57, który wczoraj został zaprezentowany na targach Hobby w Poznaniu. Więc tak, tutaj przede mną na stole obraca się jedna z trzech wersji modelu EN57, który przygotowaliśmy w trzech różnych wariantach. Warianty te różnią się między sobą urządzeniami na dachu modelu. Model, który obraca się przede mną, jest to model nowszy, z tego względu, że zostały dokonane pewne modyfikacje na dachu tego pojazdu. Na początku EN57 pojawi się w klasycznym malowaniu niebiesko-żółtym. Będzie on z dwóch stacji. Modele fabrycznie będą miały zainstalowane oświetlenie wnętrza, które będzie działać w analogu oraz w cyfrze. Model też posiada fabrycznie zamontowany głośnik i w przypadku instalacji dekodera dźwiękowego już odpada opcja zakupu głośnika. Model EN57, tak jak pozostałe nasze modele, posiada sporo detali. Można tutaj wymienić metalowe, ażurowe stopnie pod drzwiami, wiernie odwzorowane wnętrze, pulpit sterowniczy, siedzenia maszynisty w dwóch różnych wersjach zmodernizowanych i tych oryginalnych. Podwozie posiada wiele detali, praktycznie większość detali, która ma rzeczywisty pociąg, została odwzorowana w tym modelu. Napęd w EN57 znajduje się w środkowej części środkowego członu, mniej więcej w tym miejscu. Jest on umiejscowiony w dolnej części jednostki. Środkowy człon posiada dwa wózki napędowe, czyli jest jeden wózek napędowy, drugi wózek napędowy. Połączone są one wałem kardana z silnikiem. Model posiada filigranowe pantografy, w których zostały również odzwierciedlone małe elementy, jak można to zobaczyć na środkowym członie.
Model naszego EN57 jest przystosowany do łączenia ich razem. Łączenie to odbywa się poprzez kinematykę krótkiego sprzęgu, która jest na dwóch końcach jednostki. Wtedy połączymy dwie jednostki razem. W analogu no to nie ma problemu, bo nie trzeba stosować dekodera. Natomiast w wersji cyfrowej w dwóch modelach montujemy dekoder, dajemy te same ustawienia i pociąg jedzie. Przewidywana cena za nasz model EN57 wynosi 1800 zł, ale dla tych, którzy zdecydują się zakupić model w przedsprzedaży, cena ta będzie wynosić 1650 zł. Jest to cena gwarantowana i za tą cenę dostaniecie jako pierwsi model EN57 z pierwszego wypustu w malowaniu żółto-niebieskim. Wszystkie dane odnośnie przydziałów oraz stacji macierzystej zostaną podane na stronie. Będą też widoczne w opcji przedsprzedaży tego modelu. Przedsprzedaż będzie ograniczona ilościowo i czasowo i będzie trwała do końca listopada tego roku. Chciałem pokrótce teraz odpowiedzieć na kilka pytań, które pojawiły się w licznych komentarzach pod naszymi postami odnośnie modelu EN57. I tak jak wcześniej wspomniałem, na początku model ten pojawi się w klasycznym malowaniu żółto-niebieskim. Przewidziane też są inne malowania, a jest ich ponad 40. Światła oraz zgarniacz w modelu są zaprojektowane prawidłowo. Wielokrotnie mierzyliśmy je na rzeczywistym modelu. Także obecnie może się to wydawać trochę złudne, ponieważ model jest pomalowany jednym kolorem i umiejscowienie świateł może trochę mylić względem modeli, które są na przykład, znaczy względem pociągów, które są pomalowane w kolor żółto-niebieski. EN57 będzie wyposażony w gniazdo MTC21. Będzie możliwość instalowania dekoderów jazdy, jak i dźwięku dowolnej firmy, także nie ma tutaj ograniczeń.
Każdy człon jest połączony ze sobą za pomocą 10-pinowego łącza, które pozwoli nawet bardziej zaawansowanym użytkownikom na modyfikację oświetlenia czy różnych rzeczy w tym modelu. Odnośnie jazdy, tak jak już można było to zaobserwować na wczorajszych filmikach z premiery tego modelu, tory, które były wystawione na naszym testowym stole, były to tory Trixa. Zaczynając od łuku R4 poprzez R3 do R2, także model spokojnie radzi sobie z tymi łukami. Przejeżdża przez zwrotnicę, przez krzyżownicę, która to również była zainstalowana na naszym testowym torze, także tutaj nie ma problemu, jeśli chodzi o pokonywanie łuków. Właściwości toczne tego modelu też są już nagrane, ponieważ wielokrotnie, gdzie model był postawiony właśnie na naszym stole, zjeżdżał z tego stołu, także nie będzie tutaj żadnych problemów. Wiem, że jest to nasz pierwszy model z napędem i wiele tutaj osób może czuć taką obawę, czy wszystko będzie działać poprawnie, czy właściwości jezdne będą dobrze odwzorowane. Także tutaj pragnę uspokoić wszystkich, że wszystko jest w porządku. Napęd w tym modelu nie jest zaczerpnięty z innych projektów, jest zaprojektowany od początku, praktycznie od zera i jest przystosowany właśnie do użycia w trójczłonowym pociągu. Chciałem tutaj dodać jeszcze, że model jest już prawie, prawie skończony, co nie oznacza, że jest to finalna jego wersja. Lampy w finalnej wersji tego modelu będą posiadały odbłyśniki. Obecnie, nie wiem, czy to dało się zobaczyć na zdjęciach czy na filmikach, model posiada światła końca pociągu, czyli są to światłowody, dwa czerwone wyprowadzone w dolnej części reflektoru. Także będzie to wyglądało tak jak, oświetlenie będzie wyglądało tak jak w rzeczywistym pociągu. Padło też takie pytanie, czy to jest wydruk. Nie, to nie jest wydruk, to jest wtrysk plastiku. Także popukam. Pociąg jest przetestowany. Wczoraj jeździł od godziny 12 do godziny 18 non-stop. Jest to właśnie ten model, który śmigał po naszym stole testowym.
Co tutaj mogę jeszcze dodać, że podłoga w członie środkowym, podwozie w członie środkowym jest odlane z metalu, także model jest dociążony. Padło pytanie, że nie ma poręczy oraz podestów na przedniej, na czole tego modelu. Są one zaprojektowane, no niestety jest tyle różnych wersji EN57, że nie sposób je pokazać wszystkie. Nie wszystkie modele posiadają te poręcze, także spokojnie będą one zainstalowane w wersji malowania, która posiada te poręcze oraz pomosty. Padło też takie pytanie, z których epok pojawią się nasze modele. Geneza EN57 ogólnie sięga końca epoki trzeciej. Wtedy pociąg był bez górnego reflektora, posiadał tutaj po prawej, po lewej stronie takie malutkie czerwone światła. Także no, w chwili obecnej nie jesteśmy <clears throat> w stanie zrobić wersji z końca trzeciej epoki, no, ale nie mówimy nie. Także na chwilę obecną jesteśmy w stanie zrobić modele z czwartej epoki, z piątej oraz z szóstej. Inne wersje oraz modyfikacje tego modelu będziemy po prostu w późniejszym terminie pokazywać czy zapowiadać.